Cześć, witam Was serdecznie na kanale Monia to czyta. Ostatnio przeglądałam sobie internety i zorientowałam się, że zrobiłam podsumowanie czytelnicze grudnia, podsumowanie dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a nie zrobiłam T B R i planów na przyszły rok, więc nadrabiam. Myślę, że nie jestem mocno spóźniona, bo jeszcze nie dotarliśmy do półmetku stycznia, więc nie jestem chyba, e, aż tak mocno spóźniona. Nie będziemy gadać na szczęście tylko i wyłącznie o książkach, więc jeśli jesteście ciekawi, e, jakie mam plany na przyszły rok, e, również i przede wszystkim te książkowe, to zapraszam do oglądania dalej. Myślę, że warto by rozpocząć od moich planów dotyczących, e, Instagrama i YouTube'a, bo tutaj mam zamiar się dalej rozwijać. E, chciałabym, żeby nasze konto na Instagramie, e, zyskało raz więcej obserwujących niż ma teraz, e, co myślę, że jest wykonalne, ale nie chciałabym zakładać sobie zbyt wysokiego celu, e, żeby, wiecie, nie potknąć się po drodze i nie upaść, bo bardzo nie lubię upadać, a jestem strasznie niezdarna. <laughs> Więc wolałabym nie zakładać sobie zbyt wysokiego celu. Jeśli chodzi o YouTube'a, to po moim ostatnim filmie, e, wskoczyło mi stu subskrybentów i bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że chcecie mnie oglądać i chcecie mnie słuchać. E, mam nadzieję, że ta liczba się zwiększy kilkukrotnie do końca tego roku. Takie mam plany, takie mam dążenia i, e, chciałabym, żeby to się udało. Jak będzie, to się okaże. E, w tym roku planuję, e, także kilka wyj-, akcji związanych z książkami, natomiast, e, na razie zakładam sobie plan na najbliższe dwa trzy miesiące. E, w najbliższym czasie, e, chciałabym na pewno pojechać z dziewczynami moimi z, z Instagrama, czyli z Agatą i z Patrycją do Wrocławia, do mm, tej knajpki inspirowanej Harrym Potterem. Byłyśmy już w Krakowie, e, ja byłam nawet dwa razy, więc, e, chciałabym teraz przetestować to we Wrocławiu, tym bardziej, że ode mnie do Wrocławia nie jest aż tak daleko, więc, e, możemy sobie jeden dzień, e, do Wrocławia wyskoczyć. Chciałabym też w marcu pojawić się na targach książki. Oczywiście nie planuję tak wielkich zakupów, e, jakie zrobiłam we wrześniu, bo tam po prostu wpadłam w ogromny ża-, zakupowy szał. E, przez co większość tych książek, które kupiłam, leży jeszcze nieprzeczytana i oczekuje na swoją kolej. E, chciałabym tutaj być <laughs> bardziej rozsądna i jakby ograniczyć się do, do zakupu książek, em, których autorów, em, będę mogła na tych targach spotkać i mm, uzyskać oczywiście podpisik, no bo, e, jest to, e, fajna pamiątka. Zobaczymy, jak będzie, bo jeszcze nie wiem, kto, kto ma na tych targach w Poznaniu być i w jakim dniu bym, e, miała jechać. Najpewniej w sobotę, to jest chyba dwunastego marca. E, także zobaczymy. A czy będę potem na targach w Warszawie i w Krakowie, tego jeszcze nie wiem. E, zobaczymy, jak się sytuacja dalej rozwinie.
Myślę, że jeśli chodzi o seriale, o filmy nie mam jakiegoś, jakichś specjalnych tytułów, na które czekam, bo przestałam właściwie prawie całkowicie oglądać filmy, bo wolę formę serialową, która pozwala na, na większe rozbudowanie fabuły po prostu. Ostatnio oglądałam chyba Don't Look Up z DiCaprio i bardzo ciekawa, bardzo ciekawy pomysł i ciekawy film. I jak, po, i jak pokochałam gangstera. Uważam, że całkiem fajny film, ale trochę przydługi i w pewnych momentach było niestety trochę nudno. Ale ogólnie film bardzo fajnie zrealizowany i ciekawy. No i dosyć, do, wydaje mi się, że udana obsada wyszła, więc całkiem spoko propozycja filmowa. Natomiast jeśli chodzi o seriale, to czekam na dwa. I będzie to na pewno House of Dragons, który ma wyjść w kwietniu na H B O Go albo H B O Max, o ile to wejdzie do nas w końcu kiedyś tam, nie wiem. Zanim jednak będę oglądać House of Dragons, chciałabym znowu zrobić rewatch całej Gry o Tron, bo dawno tego nie robiłam, a uwielbiam Grę o Tron. Natomiast na jesieni ma się pojawić produkcja Amazona, Władca Pierścieni, inspirowana oczywiście wydarzeniami z Silmarillionu i wcześniejszych części, w sensie, w sensie części wcześniejszych niż Władca Pierścieni. Też jestem bardzo ciekawa tej produkcji, więc będę zacierać rączki i czekać cierpliwie. Już czekam dwa lata albo trzy, odkąd ogłosili, że będą robić. Ma być to największa produkcja pod względem finansowym, więc jestem bardzo ciekawa, jak im to wyszło i jak bardzo będzie to zbliżone do oryginału mistrza, bo tutaj uważam, że nie ma co za dużo zmieniać, <laughs> bo jest to naprawdę formuła dla mnie idealna. A jeśli chodzi o książki, to szczerze mówiąc też nie mam jakiegoś wielkiego parcia na czytanie premier i, i tego wszystkiego nowego. E, mam kilka książek, które na pewno muszę przeczytać w tym roku i sobie je tutaj pozwoliłam zaprezentować. E, na pewno najbliższą książką, którą będę czytać w najbliższym czasie, ze względu na premierę drugiego tomu tej serii osiemnastego lutego, będzie Wirion Ziemiańskiego. I Wirion jest opowieścią o szermierzu natchnionym, którego poznajemy już w, już w Achai, która już wyszła wiele, wiele lat temu. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że Achaja ma tylu y, przeciwników, co zwolenników. Y, ja natomiast jestem zwolenniczką przede wszystkim y, humoru y, pana Ziemiańskiego. Y, po drugie, jest to całkiem ciekawe uniwersum i myślę, że bardzo dużo osób, które y, tak mocno krytykuje Achaję i całe to, całe to, cały ten świat stworzony przez pana Ziemiańskiego, nie zauważa po prostu tego uniwersum, które również jest bardzo ciekawe, a które mi się podoba.
Wirion jest natomiast postacią w Achai dosyć tajemniczą, o której wiele nie wiemy. E, oprócz tego, że kiedyś był największym szermierzem natchnionym e, i cała seria o Wirionie jakby prowadzi do tego, w jaki sposób on się stał tym człowiekiem, którego poznajemy z Achai. I uważam, że to bardzo fajny pomysł, bardzo fajna opcja na pozostanie w tym świecie Achai. Mi się podoba. Słucham właśnie audiobooka drugiej części tej, jakby Wirion jest podzielony na, też na parę części. To, to całe uniwersum jest bardzo rozbudowane. Tych książek w sumie chyba obecnie z tą nową, która wyjdzie, będzie z piętnaście. A ja mam za sobą dopiero sześć albo siedem, więc <laughs> jestem, można powiedzieć, mniej więcej w połowie. Natomiast jest to, jeżeli dobrze kojarzycie świat, który został stworzony w Achai, jesteście w stanie się, można powiedzieć, zorientować w wydarzeniach, nawet jeśli czytacie tom, który jest w miarę oderwany od tomów tych pierwotnych. Więc to będę czytać, jak tylko się wyprowadzę z Brwinowa, bo wciąż tam jeszcze siedzę, <laughs> w Brwinowie i, i w Stuleciu Winnych. Kolejnym tytułem, który będę chciała przeczytać w tym roku i to jak najszybciej, kiedy to będzie możliwe, to tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery. Wielokrotnie mówiłam Wam tutaj na kanale, że bardzo mi się podobała ta część tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt trzy i szczerze mówiąc uważam, że jest to najlepsza książka, jaką przeczytałam w minionym roku. Dlatego nie mogę się doczekać, kiedy w końcu położę łapki na tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt cztery i mam nadzieję, że trzecia część też zostanie przetłumaczona i trafi na nasz polski rynek. Nie mogę się doczekać. Już nie mogę się doczekać. Dostałam tą książkę od, od Agaty, która namówiła mnie na zakup tej pierwszej książki przypadkiem. Także tu jest coś na rzeczy, tu jest coś grane. Myślę, że z Niklasem Natt och Dagiem <laughs> będzie dłuższy romans literacki. Chciałabym w tym roku także poświęcić troszeczkę czasu, żeby wrócić do uniwersum Wiedźmina. Chyba dlatego, że mocno się rozczarowałam też serialem, ale też dlatego, że chciałabym wrócić do tego pierwotnego świata, który tak bardzo mi się podobał i który tak bardzo mnie wciągnął. Jak w końcu uda mi się serial skończyć, to porozmawiamy sobie w oddzielnym filmie na temat i serialu, i książki. Właściwie głównie na temat moich odczuć, na temat serialu. Tylko muszę go skończyć, a to mi idzie troszeczkę opornie niestety. Ale jak skończę, to porozmawiamy sobie na ten temat i weźmiemy tutaj na dywanik panią Lauren i zobaczymy, o co się tej kobicie rozchodzi.
Kolejną książką, którą chciałabym w tym roku przeczytać, a która już kwitnie u mnie na półce od maja minionego roku, to Bastion Kinga. I jest to związane z tym, że w tym roku chciałabym bardzo mocno zagłębić się w świat post-apo, który tak spodobał mi się w Komorniku. No i właśnie, Komornik wyjdzie, kolejna część, gdzieś dopiero latem. Fabryka Słów, no ja Was proszę, dlaczego dopiero latem? Przecież ja osiwieję do tego czasu. Już siwieję, bo już mi wiek na to pozwala. A tutaj jeszcze muszę czekać na Komornika? Nieładnie, nieładnie. Natomiast e, chciałabym wrócić do tego Kinga, e, chciałabym przeczytać Bastion, bo wiem, że jest to też e, klimat taki postapokaliptyczny, e, a poza tym lubię Kinga. E, wiem jednak, że jest to potężne tomiszcze, zresztą możecie sobie sami zobaczyć, jest ciężkie, jest grube e, i wiem, że zejdzie mi na nie sporo czasu. Na Kinga zawsze mi schodzi sporo czasu i to dlatego, że Kinga się nie da przeczytać szybko. Ona pisze w taki sposób, tak wszystko dokładnie rozbudowuje, że nie, nie da się tego szybko przeczytać, więc muszę mieć czas. Muszę sobie znaleźć trochę czasu, wygospodarować na to, żeby móc się całkowicie poświęcić Bastionowi, tak jak poświęciłam się książce To, które przeczytanie zajęło mi trzy tygodnie. Dokładnie. Trzy tygodnie męczyłam to. Nie męczyłam w sensie, bo mi się nie podobało, tylko po prostu y, ja czytając Stephena Kinga zachwycam się każdym słowem. I dlatego to tyle trwa. Taka mała dygresja. <laughs> Ale chcę, chcę zostać w tym świecie post-apo, dlatego mam nadzieję, że w tym roku uda mi się przeczytać Głuchowskiego Metro. Seria, która była słynna i dalej jest znana jako jedna chyba z najlepszych książek w klimatach postapokaliptycznych. Dlatego chcę na niej swoje łapki położyć i już od dłuższego czasu o tym myślę, ale jakoś nigdy nie było okazji. Sporo książek dostaję, sporo książek kupuję i jakoś zawsze to Metro schodzi na, na kolejny plan. Ale naprawdę jest to ta, na tej mojej liście książek do kupienia jest na pierwszym miejscu i tam musi być haczyk zrobiony wkrótce, bo inaczej nigdy tego nie kupię. Jak nie kupię tego w tym roku, to nigdy tego nie kupię i nie przeczytam. I z takich ostatnich książek, które na sto procent chciałabym przeczytać w tym roku, taki mam plan, żeby to zrobić, to będzie wdrożenie się w świat mojego ukochanego okresu w historii Polski, czyli tutaj rządów od Łokietka do Władysława Jagiełły włącznie. I tam wybieram się z pomocą pani Herezińskiej.
którą to książkę kupiłam na targach i dostałam również z autografem. O, moje zakładeczki jeszcze z targów mi tu wyleciały. Te ładnie mam z, z autografem od pani Elżbiety Cherezińskiej. Um, bardzo dużo dobrego słyszałam na temat tych książek, a ja uwielbiam fabularyzowaną historię, o ile jest zgodna z wydarzeniami historycznymi, a z tego, co słyszę od ludzi, to pani Cherezińska bardzo o to dba. E, pani Cherezińska jest zresztą e, kobietką tak drobną i niepozorną, że w głowie mi się nie mieści, że tak, taka mała kobietka pisze tak ogromne tomy historycznych książek fabularnych. To jest niesamowite. Dlatego chciałabym się zapoznać z tym światem, bo tak jak mówię, jest to jeden z to jest mój ulubiony właściwie okres w historii Polski, kiedy my naprawdę mieliśmy szansę być niesamowitą potęgą i byliśmy zresztą bardzo silnym krajem. Dlatego będę chciała, pewnie nie zdążę przeczytać wszystkich części, bo tak jak mówię, dużo dostaję, dużo kupuję, coś tam zawsze wpadnie, jakiś prezencik i potem ten mój plan czytelniczy się cały rozjeżdża. Więc będę chciała zapoznać się z tym światem stworzonym przez panią Cherezińską, właściwie nie stworzonym, a opisanym przez panią Cherezińską w swoich książkach. To chyba byłoby tyle, jeśli chodzi o moje takie plany dotyczące czytania w tym roku. Mam też zamiar sama trochę popisać i zobaczymy, co z tego będzie, bo odkładałam to przez kilka lat, no ale może przyszedł czas, a może nie, może jeszcze nie dojrzałam. Zobaczymy. Natomiast jeśli chodzi o książki, to tak jak mówię, nie rozbudowuję sobie zbyt wielkiego planu, bo zazwyczaj te plany są pokrzyżowane przez coś innego, e, również jakieś wyjazdy, wakacje i tak dalej. E, no i pracę, głównie pracę, bo gdzieś tam e, człowiek musi pracować, e, żeby, żeby żyć. <laughs> Więc e, nie nastawiam się na jakieś, wiecie, góry książek do przeczytania. Założyłam sobie także konto na Goodreads, które nazywa się tak samo jak mój kanał na, na YouTube, czyli Monia tu czyta i możecie sobie tam zajrzeć. Nie wpisałam tam jeszcze żadnej recenzji póki co. Na razie sobie zaznaczam, które książki czytałam, bo nie chcę się zgubić. A w, w ubiegłym miesiącu tak miałam, że w tym grudniu tak strasznie mieszałam to audiobook, to e-book, to coś innego i potem miałam problem, żeby to wszystko zebrać do filmu. Więc stwierdziłam, że łatwiej będzie mi to kontrolować, prowadząc sobie Goodreadsa. Zachęcam Was, żebyście zajrzeli na moje, nasze konto instagramowe Krasnobuczki. Tam też już uzupełniamy recenzję, bo troszeczkę się rozleniwiłyśmy, rozleniwiłyśmy, tak? Tak się mówi? Przez święta. No i Na Polacy nie gęsi oczywiście, na portal Polacy nie gęsi. Tam też mamy, są nasze aktualne recenzje. I również jeśli jesteście zainteresowani moją opinią na temat Wiriona, który wychodzi osiemnastego lutego, to również będziecie musieli tam kontrolować sytuację, bo jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, będę miała okazję recenzować Wiriona, tam tą drugą część, więc jestem bardzo szczęśliwa z tego powodu, bo tak jak mówiłam, mam ogromny sentyment do tego świata stworzonego przez Andrzeja Ziemiańskiego. Myślę, że to chyba wszystkie już moje plany. Nie będę już przedłużać, bo wiecie, że jestem gadułą. Zobaczymy się w przyszłym tygodniu. Jeśli się uda, to na filmie podsumowującym Wiedźmina. A jeśli nie, to wylądujemy z powrotem w Brwinowie. Zobaczymy, gdzie mnie wiatr zimowy poniesie w tym tygodniu. Żegnam się z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!